Witajcie! Dziś przedstawię wam sześć ukrytych lokacji w Falloutie cztery. To lokacje, które zostaną znalezione tylko przez najbardziej dociekliwych graczy. Nie są zaznaczone na mapie i tylko prawdziwy weteran pustkowi wie o ich istnieniu. Zacznijmy więc. Na początek krótka lekcja historii. Paul Revere, urodzony w Bostonie, uczestnik walk o niepodległość Stanów Zjednoczonych. Najbardziej znany jest ze swojego heroicznego czynu, który określono jako nocna przejażdżka. Doszło do niej osiemnastego kwietnia tysiąc siedemset siedemdziesiątego piątego roku, niedługo przed pierwszymi starciami w wojnie o niepodległość U S A. Wraz z Williamem Davesem i Robertem Newmanem użyli wieży kościołu Old North Church, aby wysłać sygnał. Ten miał ostrzec kolonialistów w Charlestown. Najpierw kierowali się, by spotkać Johna Hancocka w Lexington. Potem ruszyli w stronę Concordu. Zostali złapani przez Brytyjczyków. Jego towarzysze uciekli, a Revere został wypuszczony. Wrócił on do Lexington i ostrzegł kolonialistów o działaniach armii brytyjskiej. I możecie się teraz zastanawiać, dlaczego wam o tym wszystkim wspominam. Ponieważ wspominki o Paulu występują parę razy w grze. Jedną, którą widział każdy, jest pomnik na cześć Revera, konkretnie przed kościołem Old North. Lecz jest jeszcze jedno miejsce, które mogliście ominąć. Niedaleko tego kościoła znajduje się jego dom. Jest on niestety mocno zrujnowany. Nie ma własnego znacznika na mapie. Na szczęście ostała się na nim tabliczka. Cudem jest to, że budynek dalej się trzyma. Jest to najstarszy znany budynek w całym Bostonie, wybudowany w tysiąc sześćset osiemdziesiątym roku. Miejsce to nie zawiera żadnego specjalnego lootu, postaci ani wrogów. Stał się jedynie polem do okupowania przez supermutantów. Miejsce to jest częścią Szlaku Wolności, jednak nie każdy z graczy wie, jakie ma ono znaczenie. Teraz możemy przejść do kolejnej lokacji. Jest to nieoznaczony dom pod Bunker Hill. Przechodząc obok możecie nawet nie zdawać sobie sprawy, że cokolwiek się tam znajduje. Obecnie jest zamieszkiwane przez zdziczałe gule. Mieszkała w nim kobieta o nazwisku Peters. Przed wojną była ona naukowcem. W lutym dwa tysiące siedemdziesiątego siódmego poddała się ona dobrowolnej ekspozycji na promieniowanie, w nadziei na opracowanie serum do radioterapii. Zgodnie ze wskazówkami eksperymentu miała ona zaabsorbować około sześciuset radów, a następnie podać serum. Jednakże znajdowała się ona w grupie kontrolnej badania. Było to placebo, które nie miało żadnego wpływu na promieniowanie. Złożyła prośbę o opuszczenie eksperymentu, lecz została zignorowana lub też odrzucona. Zaczęła nagrywać swoją pożegnalną wiadomość. Była ona skierowana do rodziców. Robiąc to, niestety uległa skutkom promieniowania, umierając przed dokończeniem wiadomości. Na terenie całego domu znajdziemy trzy holotaśmy. W holotaśmach tych zawarła swoje obserwacje. Opowiada o wszystkim, co działo się z nią podczas eksperymentu. Towarzyszyły jej silne nudności i wymioty, średnio od trzech do sześciu razy dziennie. Zgłaszała miejscowy ból w płacie czołowym i ciemieniowym, a także inne tragiczne objawy. Osłabienie kończyn, krwawienie z dziąseł, bardzo silne skurcze brzucha i biegunkę. Występowały też potworne duszności. Nie była ona dalej w stanie przyjmować normalnego pożywienia. Potem występować zaczęło martwicze złuszczenie się skóry. Próbowała zwalczać infekcje za pomocą antybiotyków. Wstrzyknęła ona sobie pierwszą dawkę próbki, a potem drugą dawkę. Obie nie dawały żadnych efektów. Już wtedy dobrze wiedziała, że nie przeżyje. Jej ostatnie słowa skierowane do jej rodziców brzmiały tak. Mamo, tato, Kocham was. Tak, zgłosiłam się na ochotnika. Wiem, że to brzmi szalenie, ale wierzyłam w to. Nic ze mnie nie zostanie, nic wartego pochówku. W dalszej części nagrania mówi, że chciałaby pomyśleć nad tym, co jeszcze ma powiedzieć. Jednakże zmarła, zanim zdążyła to dokończyć. W domu tym poza holotaśmami znajdziecie jedynie świecącego gula. Na tym niestety kończy się historia pani Peters. Przejdźmy do kolejnej lokacji. Nazwa tego miejsca wydaje się dosyć dziwna, bo jest to tak zwany sekret hydraulika. To przedwojenny sklep hydrauliczny. Sekretem jednak nie jest sama lokacja, a to, co znajduje się na jej suficie. Jeśli pokierujemy naszym wzrokiem po przetykaczkach do kibla, dotrzemy do przyczepionego na suficie strzykostrzału. Łącznie w całej lokacji znajdziemy aż dwadzieścia trzy odtykaczki do kibla, więc jeśli potrzebujecie trochę drewna i gumy, to zawsze możecie się udać tutaj. Idźmy jednak dalej, w okolice restauracji Gwinnett, gdzie znajduje się kolejna ukryta lokacja, Dorchester Heights Monument. Sama w sobie nie zawiera nic specjalnego. To wysoka biała wieża otoczona płotami ze śmieci. Jednak wspominam o nim, bo jest to prawdziwe miejsce, które można odwiedzić, będąc w Bostonie. Mierzy trzydzieści pięć metrów i upamiętnia ewakuację Bostonu podczas wojny o niepodległość U S A. Przejdźmy teraz do kolejnego miejsca. Jest ono specjalne i wymaga paru wspomagaczy, żeby się tam dostać, konkretnie prochów lub plecaka odrzutowego. Żeby takowy otrzymać, musicie przejść grę po stronie Bractwa Stali. Jest to ukryty bar na szczycie murów Diamond City. W środku znajduje się całkiem niezła miejscówka. Jest tam stacja do pancerzy wspomaganych, łóżko oraz mini atomówka. Dostanie się tam jest dosyć skomplikowane, ale myślę, że dacie radę. No i ostatnia lokacja. Po nią musimy się udać aż pod tereny Nuka World. Nie jest ona ani duża, ani nie przedstawia żadnej specjalnej historii. Nazwać ją można dosłownie drzewem telewizyjnym. Jest to zwyczajne, stare, wyschnięte drzewo, otoczone terminalami i telewizorami. Wszystkie z tych sprzętów oczywiście są zepsute. Niektóre stoją pod drzewem, niektóre na nim wiszą, a jeszcze inne stoją na gałęziach. I to w sumie wszystko, co można powiedzieć o tym miejscu. Dodałem je, bo rozbawiło mnie, kiedy pierwszym razem je zobaczyłem, przechodząc dodatek Nuka World jakiś czas temu. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie.
Open thank you to absolutely everybody. This art looks great.
I'm leaking. Ugh.